Jak ja mogę ocenić? No, oceniam tak, że zagraliśmy źle, skoro przegraliśmy ten mecz. Czyli zagraliśmy słabo i źle. Zespół Opola był lepszy. Zdecydowanie lepiej funkcjonował w ataku, w grze zespołowej. Trafiali za 3 punkty. My z kolei mieliśmy problem ze zdobywaniem koszy, w szczególności w trzecim kwarcie, która zadecydowała o naszej przegranej.
Jakie były założenia przed tym meczem?
Założenia były takie, żeby ten mecz wygrać, żeby grać w obronie konsekwentnie, zdecydowanie. Czego nam zabrakło? Tej konsekwencji w obronie nie było. Mówię, ale kluczowym myślę tutaj była trzecia kwarta i nasza bardzo słaba gra w ataku, bo chyba zdobyliśmy tylko, z tego co ja tak patrzę na chłodno, 32, chyba 14 punktów w trzecim kwarcie, w trzeciej kwarcie zdobyliśmy 14 punktów. No to zdecydowanie za mało. Słaba skuteczność nasza za 3 punkty. Myślę, że to spowodowało, że ten mecz przegraliśmy, że zespół z Opola wyjeżdża stąd z 2 punktami.